To co, przyszła pora, aby przekonać się, co też znajduje się w tych wszystkich paczkach. Zaczynajmy. Pierwsza paka wypakowana i mamy taki oto zestawik. Nie wiem czemu, ale mi się bardzo podoba ten właśnie Batmobil. Taki mini. Oczywiście ja nagram z tego film i będę chciał Wam pokazać, jak się prezentuje. Natomiast przejdźmy może do kolejnej. A w kolejnej mamy coś miękkiego, coś zapakowanego, ale to już Wam pokażę może na moim stole. A w środku znajduje się koszulka z długim rękawem, czyli jak to woli long sleeves, jeszcze z meteczką, nic nie odrywane, także bardzo niedroga, z takim oto motywem i lecące nietoperze, więc super sprawa. Jak się będzie prezentowała? Jak chcecie, oczywiście pokażę, choć w sumie i tak Wam pokażę, ale może nie teraz i może nie dziś. Niemniej tak się prezentuje kolejna rzecz. A coż mamy w kolejnym takim oto pudełku? Sam jestem ciekaw, troszkę tego przyszło, jak wiecie. Wiem już, co to jest. Tutaj dopiero znajduje się megaciuszek. Boję się tej jakości. No, ta marka niestety, tak jak tutaj ktoś mówił w komentarzu, niezbyt napaja optymizmem. No ale tak czy inaczej, kolejny long sleeves i naprawdę ze świetnym motywem z Batmana. Jak sami możecie zobaczyć. Zobaczymy, jak się będzie go nosiło, ale mówię, wygląda świetnie. Oczywiście też nowy z metką, jak widzimy. Tutaj e, niczego nie brakuje. Świetna, świetna rzecz. Także musiałem gdzieś właśnie znaleźć, zobaczyć, co tam więcej było dostępne podczas tego osiemdziesięciopięciolecia. No i właśnie takie cudo udało mi się znaleźć, także też będzie oczywiście noszone. Tutaj mam prawdziwą cegłę, naprawdę mega, mega ciężka rzecz. Huh. I też otwórzmy, zobaczmy, jaka jest zawartość. Ja się domyślam po ciężkości i cukierek, który się rozgniótł z napisem Biblia. Wow.
Zakładka też z napisem Biblia. Teraz będzie mi się kleiła ręka od tej zakładki, ale zakładeczka jest no, ciekawa. Dziękuję mi za zakup, ale tak, zdecydowanie. O, i tu jeszcze jeden cukierek. Też zgnieciony, niestety. Ale kupiłem sobie właśnie Biblię w komiksie, powiem wam szczerze. Jakiś czas temu prezentowałem wam komiks Jezus, którego jeszcze nie czytałem, ale tu zdecydowanie właśnie stwierdziłem, że no chcę mieć, po prostu chcę mieć, no dlaczego by nie, prawda? I cóż, zobaczymy. Nie wiem, kiedy to przeczytam, na pewno nie prędko, ale, ale mam taki zamiar. Ale co tu jeszcze? No otworzę ją w sumie, bo sam jestem ciekaw, jak to się prezentuje. Odstawię na półkę. Jest zakładka, z tego co widzę. Tak, tutaj możemy zobaczyć. No, wygląda całkiem spoko, powiem szczerze. Mimo wszystko rysunki są fajne. Tutaj między innymi artyści, którzy odpowiadają za Marvela i D C się znaleźli, więc nie jest to jakiś przypadek. Także tak się nam prezentuje ta lektura. Może najpierw tą. Tutaj jak zawsze trzeba oderwać i wydobyć troszeczkę dobra. A mam, przyznam szczerze, coś naprawdę ciekawego. Nadrabiam przede wszystkim komiksy z Tytusem. Te księgi późniejsze, które wychodziły w dalszych już tych terminach. Nie wszystkie jeszcze mam, ale może będą do druki. Tak czy inaczej. No, wygląda całkiem zacnie. To już widać, że jest ten format nie poziomy, tylko mamy go w pionie. Ale rysunki naprawdę są fajne. I nie ukrywam też, że ostatnio właśnie materiał pana Tomka Kołodziejczaka też na temat właśnie e, ogólnie Tytusa i Papcio Chmiela do tego mnie zmobilizował, aby w końcu to nadrobić. A przy okazji jeszcze do zestawu dorzuciłem sobie takie puzzle, znaczy sobie, dla dzieciaków. No, nie naprawdę, moja córa bardzo lubi układać puzzle. Już oczywiście szasta tymi setkami. I tu jest ten haczyk fajny w tym wszystkim, że w nocy one świecą. Także jestem ciekaw, jaka będzie jej reakcja, kiedy przyjdzie do układania. Także mamy to.
Co dalej? Dalej tutaj jeszcze mamy ciężkie pudło. Gdzie jest mój nożyk? Gdzie jest mój nożyk? Nie mam. A gdzieś tu był. Wiecie co? Ja <laughs> zrobię małe cięcie, znajdę nożyk i zaraz do Was wrócę. Był obok. Jak ze ślepy to tak masz. To jest ciężkie, ja wiem, co tutaj się znajduje. Tu się znajduje... Miło cię widzieć. Nie, no nie, to nie jest miło cię widzieć, ale cieszę się, że miło mnie widzieć. Natomiast tu się znajdują dwie pozycje, które kiedyś czytałem, ale obecnie ich nie miałem i po prostu uzupełniam pewne zaległości. I mamy tutaj pierwszy i drugi tom Niewidzialnych, które zresztą te pozycje zarówno jedną, jak i drugą mogliście widzieć na moim kanale, bo ja już je prezentowałem też za grosze, no może nie, ale naprawdę bardzo w dobrym układzie i w dobrej cenie. Tutaj, tak jak mówię, wszystko jest na moim kanale. Tu ten tom, tak jak widzicie, w ogóle jest jeszcze nieotwarty nawet. A trzeci leży tutaj zaraz za mną, który jeszcze nie jest nawet przeczytany, bo nie miałem kiedy. Oczywiście mam zamiar do tego wrócić, nadrobić, ale jeszcze dla niektórych pokażę Wam, jak wygląda. Bardzo chwaliłem Niewidzialnych. Zresztą taki materiał nagrałem odnośnie pierwszego tomu, pamiętam. Więc możecie zobaczyć. A ten trzeci jest tam na półce, nie będę już może wstawał, żeby do niego iść, prawda? A to, co mam tu na koniec, no to tu już jest mega. Coś, co wow, musiałem, <laughs> musiałem wyczekać dość długo. E, powiem tylko tyle. McFarlanetoys. Jego niekiedy ostatnia polityka tak mnie mega irytuje, że po prostu brak pytań. Z prostego względu. Ja już na jakimś chyba filmie to mówiłem. Ostatnio wyszedł e, cały set z buffem, e, monitorem. Antymonitora mogliście widzieć na moim kanale. Natomiast z monitorem, bez szału. Ok. I tam był przede wszystkim Spectre i Psycho Pirate, którego bardzo chciałem mieć, bo akurat Kid Flasha jakoś nie miałem potrzeby i, i, i jeszcze. I znowu zapomniałem, kto to był. A i Superman z tej ziemi chyba trzy czy trzydzieści dwa. Ten taki podstarzały. No i co? Oczywiście tylko ekskluzyw w sensie no, w, na, w sklepie McFarlane'a można było sobie zdobyć. Świetna sprawa.
E, prawda? Ale co? Ale no nie. Momentalnie zostało wyprzedane. Poza tym to jest taki paradoks tego, że jakby to powiedzieć, płacisz raz za fixa, a dwa za wysyłkę. Tą samą kwotę tak naprawdę. I nieważne ile byś tych zamówił, jak zamawiasz pięć, to płacisz tak jakby pięć razy za wysyłkę. To jest straszne. To jest po prostu straszne i no i niestety przez to uciekają pewne ciekawe produkty albo są trudniej dostępne. No i tutaj przyszła mi z pomocą skarbnica. Taki sklepik, nie wiem czy kojarzycie, z Warszawy. Bardzo sympatyczny kolega, z którym czasami sobie działam. No i miał dwa fiksy, dwie pozycje, które bardzo chciałem mieć. I akurat on je zdobył gdzieś w jakichś odmętach internetu magazynów. Jesteście ciekawi? No właśnie, tutaj są ci panowie. Pierwszy z nich, a propos Granta Morrisona. A propos Granta Morrisona, no to jest to Animal Man. Jak widzimy tutaj sobie z tym, nie wiem, to jest niedźwiedź chyba. Co wy o tym <laughs> sądzicie? Nie wiem, czy to jest niedźwiedź, czy nie niedźwiedź, ale no właśnie, Animal Man. I w sumie mogło go by nie być i też by było dobrze. Tutaj jednej ręki nie ma, znaczy ma, ale taką też transformowaną, a są dodatkowo dwie, które możemy sobie doczepić. Ja już teraz tego nie będę tutaj wyciągał. Human Zoo, The Human Zoo. Z tego względu, że mam tu niezły bajzelnik, jak się pewnie domyślacie, ale oczywiście nagram dla Was tą prezentację. Jeżeli, znaczy inaczej, ja ją nagram. Jeżeli ktoś w tym materiale napisze, że chciałby zobaczyć, to zobaczymy, to nagramy. Puszczę w sensie ją dla Was. A drugą taką pozycją, kurczak, on to dobrze zapakował, naprawdę. Brawo dla Ciebie. A drugą jest Redtornado, też z Gold Label oczywiście. To jest właśnie to ciekawe, bo to jest taki stojak w sumie, gdzie on stoi w tym... Wow, jak się fajnie błyszczy. Jak stoi w tym czymś, nie wiem jak to powiedzieć, ale fajnie wygląda. To jest ten mold z Green Lanterna Alana Scotta. Ja mam akurat tego Dread Lanterna bodajże z takimi w oczach, nie, nie <laughs> powiedzieć coś, ale tak, tak zdecydowanie, z tego względu, że bardziej mi jakoś przypasował. I to jest D C Classic, czyli klasyczna wersja, fajna postać, mało eksploatowana. Niemniej mówię, świetnie wygląda. Więc to wszystko. Tak się prezentują te wszystkie paczki, które dla Was tutaj miałem przygotowane.
Trochę tego się, prawda, nazbierało. Cięższe, lżejsze, mniejsze. Nie, nie, nie mam jak tego wszystkiego tutaj ułożyć, więc wybaczcie, ale nie będę tego już jakoś tak bardziej tutaj władowywał. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Macie cukiereczka trochę zgniecionego z Biblią. Nie no, nie będę go jadł teraz, bo to się strasznie klei. To jest krówka. I dwa takie dostałem. Już mi się pokleił stół. Ale to było do przewidzenia, że jeżeli to jest takie ciężkie, nawet jeżeli było jakoś tam powiedzmy w miarę zabezpieczone, to że tak się stanie. Tak czy inaczej, miło mi. A w ogóle ja z tego sklepu kiedyś nagrywałem jakiś materiał, oni się do mnie odezwali. No teraz nie chciałem już tu żadnych tego typu akcji. Czułbym się nieswojo, mając przeczytać taką Biblię w jakimś określonym czasie, a tak będę mógł na spokojnie z czasem to zrobić. Także dzięki Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście czekam na Wasze <laughs> komentarze. To był największy jak do tej pory unboxing na moim kanale. Może nie pod względem czasu, ale na pewno paczek. Tak się jakoś złożyło, że mega kumulacja się tutaj pojawiła. Oczywiście pokażę Wam ciuszki w praktyce, pokażę Wam batka. Może Wam pokażę, jak złożymy z córą puzzle? Chcielibyście? Też dajcie znać w komentarzu, czy jakieś sweet focie są Wam potrzebne. No i oczywiście prezentacja. E, tutaj mamy Animalmana i Redtornado. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!